Mamy tutaj paczuchę z FantasyCrafts i jest to kolejny z ich mystery boxów i tym razem edycja książkowa. Dobra, nie mogę się doczekać, zaglądamy do środka. Tylko jak tu się dobrać, żeby sobie nic nie zniszczyć, nie wiedząc, jak jest zapakowane. Spróbujmy tak. Dobra. O! Dobra. Mystery Pack, seria piąta. Właśnie trzymasz w rękach paczkę, którą przygotowaliśmy z myślą o kimś, kto kocha książki i drobiazgi, które dodają codzienności odrobiny książkowej magii. W środku znajdziesz kilka niespodzianek, które, mamy nadzieję, wywołają uśmiech i sprawią, że Twoje czytelnicze miejsce nabierze wyjątkowego książkowego klimatu. Oznacz nas i pochwal się, jak wygląda Twoja książkowa przestrzeń z naszymi dodatkami. PS, w pudełku znajdziesz listę zawartości. Dziękujemy, że jesteś z nami, Sylwia i Mateusz. Naklejeczki. Fajna ta kicia tutaj. Zastanawiam się, czy dam radę to odkleić. <laughs> Zobaczymy później. Dobra, no to co? I w środku jest kiciuś. I mamy ulotkę z zawartością. Dobra, z tej strony nic. Zobaczmy, co my tu mamy. Księgoskrytka, baza ze znakami kierunkowymi, licznik przeczytanych książek, tak. Zawieszka na drzwi, zakładka i wskaźnik linii. O, ciekawe, dobra. No to patrzmy. Wyjmę sobie to wszystko tutaj. I dopiero wtedy będę oglądać bliżej, bo widzę, że jest tu wypełnienie, które lubi mi się rozsypywać po całej bibliotece. Właśnie o tym mówię, już muszę je zbierać. Dobra, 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 dobra. To na bok, ostrożnie. To co? Po kolei, co? Może zaczniemy od księgoskrytki, bo to już jedną taką mam i mi się mega podobają. A gdzie tu jest początek tej folii bąbelkowej? Tu. No i jest. Złota książka, tutaj zielony ala kryształek. Uwielbiam. Czy to jest? Nie. Przez chwilę myślałam, że ona jest tu otwierana, ale nie. Uuu, okej, czyli reszta jest tu schowana. Dobra, hop, hop, hop. Jednak zrobiłam sobie burdel. Okej, okej. Dobra. I tutaj blokowana na magnesiku. Superowo. O, będzie zdecydowanie do mojej kolekcji książkowych gadżetów. Dobrze, następne zakładki. Mam już jedną zakładkę. Bodajże w pierwszym boksie była też zakładka tego typu. Mega mi się podobały. Cieszę się, że jest następna. One mają tutaj taką fajną fakturę. Są nie całkiem płaskie. Nie wiem, czy tak będę w stanie wam to pokazać, ale tu będzie widać.
Księżyc, sowa. Czy to jest Hogwart? Wygląda trochę jak Hogwart. Nie, mega mi się podoba, także to trafi na ścianę, na wystawkę moich gadżetów. Kolejne. Do not disturb, reading in progress. Moje dzieci to zignorują. Mąż wie, żeby mi nie przeszkadzać. Poza tym na moich drzwiach do biblioteki nie ma klamki. Tak więc to trafi pewnie tylko na ścianę, bo raczej nie dam rady powiesić na drzwiach. Dobra, to zobaczmy teraz następne rzeczy, które mi tu powypadały. Bookmark clips. Dobra, wyjmijmy jeden. Ojeju, jakie delikatne. Jako faktyczna zakładka tutaj do książki na zasadzie wpiąć, więcej nie ruszać, to tak. Ale jakbym miała tego często używać, pewnie bałabym się, że mi to pęknie, bo jest cieniutkie, ale jednocześnie no do książki większe niż cieniutkie no się nie nadaje, no bo jak zrobi nieładną, ojej, nieładne zgrubienie. I tu jeszcze druga strona. Dobra, i są w trzech kolorkach: złoty, fioletowy albo jakiś różowy i właśnie czarny. Ja nie mam zwyczaju zaznaczać, więc to akurat dla mnie niekoniecznie. Dobra, zobaczmy teraz, co tu jest. Uuu, dobra, to jest do tamtego. To najpierw ten kierunkowskaz. Dobra, czyli to idzie tu. Tak. Dobra, i co tu jest? TBR Mountain i Dragon's Alley. Czekajcie, zastanawiam się, czy ja jestem w stanie to ułożyć. Jestem w stanie ułożyć to tak. Uuu, to jest na magnesikach. Tu są magnesiki i gdzieś tam w środku, ok, czyli są 4 miejsca, żeby sobie przyłapać. A z drugiej strony też? Nie, z drugiej strony się nie łapią. A szkoda. Ale z drugiej strony raczej będzie się miało to jednak obrócone w jedną stronę. Muszę to położyć na tamtych regałach, żeby miało to sens. Choć na dobrą sprawę to i tak też byłoby prawidłowo. Ale dobra. Jako książkowy bajerek do tutaj na półki, do biblioteczki mega i widziałam już, że będzie można dokupić sobie więcej tych znaczniczków, więc też super. Ok. Nie wiem, czy więcej niż po jednym magnesiku nie byłoby tu lepsze, bo się trochę za bardzo rozpada. Ale dobra. I to, co mi się najbardziej tutaj interesuje z tego, co widziałam, licznik przeczytanych książek. <laughs> Dobra. Taki brązowo, delikatnie brokatowy, niekoniecznie brokatowy, ale taki z połyskiem. Okej, i zobaczmy. Kosteczki. A, kosteczki. Okej, dobra. Co my tu mamy? 5, 6, 7, 8. Buźka smutna, buźka uśmiechnięta. Później mamy 0, 1, 2, 3, 1, 0, 4 i gwiazdka. Tutaj jest od 0 do 4 z serduszkiem. Tutaj jest małe yes. On. I tutaj mamy od piątki do ósemki. I tutaj jest jeszcze jedna od 0 do 4 z książeczką. Dobra, czyli jak to wsadzić? Ile ja książek przeczytałam w tym roku? Będzie 40 kilka, więc spróbujmy w ten sposób. Raz, dwa. Strzelam, bo nie pamiętam, ile ich tam przeczytałam. Niech będą 43. Książek, nie liczę tu audiobooków. Dobra. A zapasowe co tutaj? A! O, sprytnie. I wszystko jest w jednym miejscu. Wygląda to fajnie, aczkolwiek pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to już wiem, że indywidualny temat, ale spójrzcie tu. Ta ma inną fakturę, ta ma inną fakturę, ta ma jeszcze inną fakturę. <laughs> I gryzie mnie to w oczy, sorry. Z daleka oczywiście tego nie będzie widać, ale z bliska, albo jak na przykład teraz, jak łapię światło, no to widzicie, różnie to światło odbijają. Ale to już jest moje czepialstwo, więc tutaj. Dobra, jako box książkowy, widzę, że tutaj jest bardziej niebieska nawet na obrazku. Jako box inspirowany książkami i jako typowo bookish mystery pack, mega mi się podoba. Ten drogowskazik jest świetny. To też mi się podoba, nawet jeśli mam tutaj uwagi do samych kostek. I co? Skrytka jest boska, zakładka tak samo. Z tych wszystkich tutaj bajerków to są dla mnie... Ojej, znowu mi spadły. To są dla mnie najmniej przydatne i w sumie funkcjonalne gadżeciki. Ale to już, wiecie, indywidualne podejście do tego, jak się czyta i czym się bawi przy czytaniu. Tak, więc ogólnie tak jestem zadowolona, szczególnie z tego, bo już chodziło mi takie, to ta z tyłu wypadła, chodziło mi takie po głowie już od jakiegoś czasu. I jeszcze będę musiała sobie skombinować takie audiobooks listened this year. Mam nadzieję, że się da zrobić.
Dobra, no to by było na tyle. Dajcie mi znać, co wy myślicie o takim zestawie gadżecików. I co? Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!